Państwa, przeprowadzamy wywiad z Danielem Gryszko, y, przyjacielem znanego pedała w Dąbrowie Górniczej. Dzień dobry, Daniel. Co myślisz o swoim przyjacielu Szymonie Popko?
Szymek Popko to jest kurwa człowiek, który ma nogi, ręce, uszy, potem nos. Cieplice ma małego przy mnie.
A może pan powiedzieć coś o jego stylu bycia?
Nie, taka cipka wygolona, bo nie goli, bo nie lubi. Nie wiem, czemu nóg nie goli.
Aha. Eee, a co pan powie o tym łysym, który tam siedzi na końcu sali?
Łysy to jest mój przyjaciel z drużyny Ekta Albatrosy. Razem autujemy inne drużyny.
Łysy, pokaż ryja. No tak. No tak. Tak. Ej, jeszcze raz to mi się zasłoniło. Czyli tak. Czyli e, mało widać mi się zasłoniło. Ale dobrze, niech będzie, niech będzie.
Łysy jest spoko, łysy jest spoko.
Porozmawiajmy z gejem dwa tysiące ósmego roku z Dąbrowy Górniczej. Siema, siema.
Ja.
Idzie pan profesor. Dziwko, biała dziwko. A może pan powie coś o swojej znanej poezji? Nagrywam. Kończę wywiad z Łysolkiem. Ej, bo muszę oddalić. Okej.
Śmierdzisz kurwa fajkami.
A dasz mi buzi?
Jebie ci okrutnie ręce.
A masz ładnego lizaczka. A powiedz coś. Eee! Jaki przystojniaczek. Wypierdalaj J P. No. Szmaciarz. Gej.
Gej to ci robił, kurwa.
J P, J P, przybliżę za napis J P. Napnij, napnij! Ej, bo... O! Czekaj, nie widziałem! Koniec szmat.